Cześć, witajcie, znajdujemy się w Morągu. Przed nami bar mleczny, taka pełna micha. Byłem już tutaj w maju, było bardzo fajnie, bardzo tanio i chciałbym, żebyście razem wspólnie pomogli mi zaprosić tutaj książulo, który testuje takie bary. Moim zdaniem ten bar mleczny ma szansę na ten Mualajego. Oznaczcie, a ja idę sprawdzić, jeśli będzie tak dobrze jak ostatnio, to naprawdę warto. Idziemy. Pamiętam, że wtedy obiady były poniżej trzydziestu złotych, zobaczymy, jak jest dzisiaj.
Słucham?
Ja bym poprosił zestaw obiadowy na miejscu.
Na miejscu, na wynos? Zamówienie danie?
Kartacze.
A surówki jakie do kartaczy?
Tutaj może tą, co pani nakłada.
Karteczka ile to osiem?
Cena tak jak kilka miesięcy temu, więc dwadzieścia osiem złotych. Mamy tutaj grochóweczkę i mamy kartacze. Próbujemy grochóweczki. Powiem wam, że pyszna, nie pyszna. Mm. dwadzieścia osiem złotych to jak nic, nie? Za taką, za taką porcję obiadu. Jeszcze zobaczymy później te kartacze. Oczywiście jest Maggi, którą uwielbiam i mimo, że jest zupa dobra, to i tak sobie odrobinę dodam. Ciężko teraz ogólnie spotkać takie jeszcze tanie obiady i, takie, i przede wszystkim tak dobre. Bardzo dobra zupa. Mówię trochę ciszej, ponieważ jest sporo osób tutaj. Jak coś dobrego, to wiadomo, że osób nie brakuje, tym bardziej jak jest tak tanio. Lepiej zjeść tutaj niż iść na jakiegoś kebaba, który kosztuje jeszcze drożej. Tutaj obok jest kebab trzydzieści złotych, a tutaj mamy pełny obiad dwadzieścia osiem. Zupka zjedzona. Spróbujemy tych olbrzymich kartaczy. Powiem wam, książulo, przyjedź, naprawdę zobacz. Jeśli dotrze do ciebie ten film, to będę mega zadowolony. A tym bardziej, jeśli odwiedzisz to miejsce. Sprawdźmy. Wypchane mięsem. A jak w smaku? Przepyszne. I ta cebul-, cebulka i ta okrasa cała też pyszna. Jeszcze suróweczkę spra-, sprawdzę. Pycha. Jestem pełny, ale postaram się dokończyć, bo jest tak dobre, że szkoda zostawić. Jak widzicie, wszystko zjedzone, także ja wychodzę dwadzieścia osiem złotych zostawione, ale naprawdę warto. Jeśli ktoś żyje sam, czy w ogóle nie ma czasu na obiady, to spokojnie dwadzieścia osiem złotych nie jest za dużo nawet, żeby codziennie zjeść sobie tutaj taki obiad. dwadzieścia osiem za to, co jadłem, to jak nic. Obok mamy kebaba, gdzie, takie, gdzie taki kebabik trzydzieści złotych, a nie każdy się nim naje. Także książulo, jeśli jakimś cudem trafisz na ten film, to naprawdę polecam, zobacz i sam się przekonasz. Trzymajcie się, cześć!